Witam na kanale Tandem Psycholog. Ja nazywam się Agnieszka Paprocka, jestem psychologiem i dzisiaj zapraszam Was na ostatni, piąty odcinek z cyklu Jak radzić sobie z zaburzeniami natury emocjonalno-psychicznej. E, tak jak pewnie oglądaliście poprzednie odcinki, cykl jest poświęcony Maćkowi Pawlakowi. E, Maciek ma sześć lat i choruje na dystrofię mięśniową i na jego leczenie jest potrzebne ponad piętnaście milionów. Zbiórka ruszyła, idzie nieźle, więc Maciek ma szansę na to, żeby, żeby cieszyć się zdrowiem. I ja nagrywam ten cykl, aby dostarczyć Wam wiedzy i um, może takich um, wskazówek do tego, jak radzić sobie ze zdrowiem psychicznym, a w zamian, jeżeli ten cykl jest dla Was korzystny, proszę, żebyście wpłacili coś do skarbonki dla Maćka. Ta skarbonka się nazywa Team Paprockiej. Na dole jest link do wpłat, jeżeli coś z tego um, wyciągacie dla siebie. I ja chciałam bardzo, bardzo Wam gorąco podziękować za wszelkiego rodzaju wpłaty do skarbonki i za wsparcie tej zbiórki. Dobrze, słuchajcie, dzisiaj ostatni, ostatni odcinek. Przeszliśmy przez różne punkty, jeżeli chodzi o wskazówki dotyczące zdrowia psychicznego i gdzie tutaj po kolei to wszystko ustawiać. I słuchajcie, ostatnim punktem, jeżeli chodzi o zdrowie psychiczne, nie wiem, czy nie jednym z ważniejszych, to jest punkt nigdy się nie poddawaj. <clears throat> um, ponieważ, wiecie, tyle czasu mm, pracowałam z ludźmi, e, którzy zgłaszali się z różnego rodzaju problemami natury psychologicznej e, i obserwując ich w tej podróży, czasem krótszej, czasem dłuższej, doszłam do takiego wniosku, że tak naprawdę dwie, oj, przepraszam, słuchajcie za te e, trzęsienia. Dwie rzeczy decydują o tym, że człowiek wychodzi z zaburzeń. E, I to jest wiara, a drugie to jest konsekwencja. I zobaczcie, nie decyduje o tym poziom skomplikowania problemu, nie decyduje o tym historia, nie decyduje o tym typ zaburzenia. To tak naprawdę z poziomu wychodzenia z zaburzenia jest absolutnie i totalnie nieistotne. Natomiast istotne jest, czy człowiek w ogóle wierzy, że z tego, co go spotyka, da się wyjść, czy da się te wszystkie cegiełki poukładać, odebrać swoją lekcję i cieszyć się zdrowiem. To jest pierwsza rzecz. A po drugie, czy jest z tym konsekwentny i czy naprawdę pracuje nad swoim zdrowiem. I powiem Wam tak, że jeżeli ktoś w środku ma wewnętrzne przekonanie, um, że z zaburzenia da się wyjść lub da się do, funkcjonować i że na jego problemy jest rozwiązanie, to on takie rozwiązanie znajdzie, bo on szuka po prostu wśród rozwiązań. Osoba, która uważa, że z tym trzeba żyć i że już tak po prostu będzie, takich wyborów również dokonuje w życiu codziennym. W sensie zgadza się na to, że z tym trzeba żyć, bo w takie akurat rozwiązanie wierzy. Więc zobaczcie, jak ważne jest wierzyć w ten efekt, który byśmy chcieli osiągnąć, że się da. Niezależnie ile nam to zajmie i nie zawsze każdą metodę, którą stosujemy czy którą wybieramy, działa od razu. Natomiast ten człowiek, który się nie poddaje i wierzy, takich rozwiązań po prostu szuka. I to troszeczkę um, też, jeżeli chodzi o takie podejście, że z zaburzeniami um, trzeba żyć, czy z tego się nie da wyleczyć, czy tak po prostu musi być, jest to często związane z, taki, z taką tolerancją na dyskomfort. Oczywiście to się bierze z naszych przyzwyczajeń i z tego, czego doświadczyliśmy w dzieciństwie, ale też jak obserwowaliśmy swoich rodziców. Zauważcie, że niektórzy ludzie mają naprawdę ogromny, ogromną tolerancję na dyskomfort, na, na trud w życiu, na to, żeby było ciężko, na zmagania, na to, że w życiu trzeba przetrwać, na to, że w życiu tak jest, że inni nas wykorzystują, w życiu tak jest, że nas oszukują, w życiu tak jest, że trzeba ciężko pracować, w życiu tak jest, że nie możemy się cieszyć pełną zdrowia, w życiu tak jest, że nie da się, nie wiem, przekonanie, uczciwie prowadzić firmę. Wiecie, tysiące różnych ma- mamy myśli, nie? Jeżeli my mamy dużą tolerancję na, na dyskomfort, na zimno, na niewygodę, na mały metraż, na um, kwestie, nie wiem, właśnie um, choćby nawet, nawet wiecie, leczenia zębów, specjalistów, jakich dobieramy. Jeżeli my zgadzamy się i mamy i przyzwyczailiśmy się do dużego dyskomfortu, że tak po prostu jest, trzeba wypracować sobie rzeczy, trzeba, musi być ciężko, musi być pod górkę, to jest w ogóle syzyfowa praca na przykład, to my faktycznie ten dyskomfort, czy tą tolerancję na dyskomfort, łącznie z zaburzeniami psychicznymi, że musi nas boleć, że nie do końca się z tego da wyprowadzić, że no tak po prostu jest, że nie wiem, są obciążenia genetyczne, aczkolwiek racjonalnie myślę, że częściowo może tak być, natomiast ja uważam, że mogą być predyspozycje genetyczne, ale bardzo dużo możemy um, takimi środkami zewnętrznymi, czy takim bieżąc, bieżącym B H P psychicznym sobie różne objawy wyciszać. Więc jakby To, jaką mamy tolerancję, niektórzy mają bardzo dużą tolerancję na to, nawet wiecie, czasem możemy taką prostą rzecz powiedzieć na tym, jak my śpimy, albo gdzie my śpimy, w jakim miejscu. Ktoś może tak naprawdę zdrzemnąć się w każdym miejscu ze światłem, nie wiem, bez poduszki, na, nie wiem, krzy-, krzywym łóżku czy wystających deskach i mu to nie przeszkadza, a niektórzy mają po prostu nie mają takiej tolerancji i potrzebują się wyspać, potrzebują mieć ciemno, potrzebują mieć odpowiednią kołdrę, poduszkę, bo dla nich na przykład sen jest ważny i nie mają tolerancji na, tolerancji na, nie wiem, niewy-, niewygodę. Więc to bym powiedziała, że jest też kluczowe, jeżeli chodzi o zaburzenia psychiczne. Do jakiego efektu my chcemy dojść? Jak, co jest naszym celem? Czy nas, naszym celem jest przeżyć? Czy naszym celem jest funkcjonować jako tako? Czy naszym celem jest funkcjonować w zdrowiu psychicznym? I jaką my mamy tolerancję na jakby konsekwencje, um, jakby konsekwencje naszego zaburzenia, jak my chc-, jak my chcemy. Więc myślę, że jed-, to jest jedna z takich kluczowych rzeczy. Duża tole-, do-, duża tolerancja na dyskomfort, więc generalnie duże, duże trudności psychiczne raczej będą kontynuowane. I jeżeli chodzi o konsekwencje w ogóle w wychodzeniu zaburzeń, to dużo osób się poddaje. Dużo też jakby w komentarzach na YouTubie czytam, że nie wiem, była jedna terapia, nie podziałało, nic mi nie pomoże. Słuchajcie, no ja bym powiedziała, bym była ostrożna z tym, żeby jedna terapia miała pomóc i że od razu z pierwszym człowiekiem, którym się spotkamy, miałoby nam zaklikać. No to jest trochę jak w związku, jak z szukaniem partnerów, partnerek, czy naszych przyjaciółek. Czasem jest tak, że nam zaklika za pierwszym razem i w ogóle, wiecie, połączenie dusz i wszystko, a czasem jest tak, że zabiera nam to czas. I ja bym powiedziała, że raczej próbujemy z jednym, drugim, trzecim, a nawet czasem i czwartym terapeutą czy psychologiem, aż trafiamy na osobę, która nam odpowiada, z którą czujemy flow, z którą jest nam jakoś osobowościowo i wiedzowo blisko. Ja uważam, że dobry terapeuta lub psycholog to skarb. Taki, który nam <clears throat> odpowiada i z którym czujemy się dobrze, ale też po, po których spotkaniach czujemy efekty. Więc jeżeli chodzi o, tak właśnie o konsekwencje, czyli nawet jeżeli jedna próba okaże się nie fiaskiem, to bym powiedziała, okej, no to próbujemy dalej, powolutku, można czasem odpocząć i po, powolutku próbujemy dalej i szukamy kolejnej osoby, bo zdrowie psychiczne jest dla nas ważne i nasz komfort psychiczny jest dla nas ważny. Więc jeżeli chodzi o konsekwencje, to ja też bym mm, chciała zaznaczyć taką rzecz, że konsekwencja w działaniu jest raczej maratonem niż sprintem, ponieważ wyjście ku zdrowiu zajmuje czas, różne rzeczy trzeba poukładać, poodkrywać.
żeby one zaczęły, wiecie, to, to jest wypracowanie iluś tam nawyków, które przynoszą po prostu w dłuższej perspektywie rezultat. I to jest raczej ma- maraton. Dlaczego podkreślam, że to jest maraton? Bo ważne jest to, żeby kumulować zasoby i korzystać z zasobów powoli. Czyli to nie jest tak, że wydatkujemy sto procent energii i idziemy do celu, bo często jest tak, że my, bo to jest też um, często problem, że my się zrywamy do różnych rzeczy, które chcemy osiągnąć, wkładamy bardzo dużo wysiłku, bardzo dużo emocji, bardzo dużo energii, nieadekwatnie jakby do, do zasobów, więc robimy jeden bardzo duży krok i na tym jednym wielkim kroku się kończy. Więc ja wolę malutkimi kroczkami do przodu, ale konsekwentnie. To jest zdecydowanie um, bardziej spójne z człowiekiem, z jego zasobami i z tym, że my naprawdę zmieniamy grube nawyki i schematy w naszym życiu. A to wymaga utrwalenia i czasu. Nie da się tego utrwalić po jednym wielkim skoku. E, czekajcie, to sobie zerkam, bo mam napisane, co chciałam jeszcze powiedzieć. Więc, więc tak, więc um, konsekwencja w wyjściu um, zaburzeń psychicznych jest kwestią maratonu, więc podchodzimy do tego jak do maratonu, że trwa długo, że będą kryzysy na, na drodze i że w kryzysach, ja bym powiedziała, że największą lekcją w kryzysie to jest to, żeby go przetrwać, nie? Za chwilę będzie lepiej, ale jakby jak jesteśmy w dołku, no to mamy tendencję do rezygnowania. A jeżeli chodzi o wiarę, to wiara jest tak naprawdę zaufaniem. Zobaczcie, że w zaufaniu nie ma albo nie ma za dużo lęku. Czyli znaczy możemy odczuwać lęk, ale ten lęk nie, nie, nie zatapia nas. Czyli wiara jest pewnym zaufaniem, czyli bardzo niskim lękiem i taką ufnością, tak jak mieliśmy na, na poprzednim odcinku, um, że wierzę, że dzieje się najlepszy scenariusz dla mnie i że cokolwiek się tam nie dzieje, jest z korzyścią i przez, co ma, co, przez coś mnie to życie ma przeprowadzić. Czyli um, jest lękiem, ale takim bardziej rozwojowym niż takim zatrzymującym. I zobaczcie, im, im mniejszy lęk, tym mniejsza kontrola, bo my często w swoim życiu chcemy kontrolować różne rzeczy, że ma się to tak wydarzyć, tak jak my chcemy, tak jak my oczekujemy, po naszemu. I to mówi o dużym lęku, bo tam, gdzie mamy dużą kontrolę, jest zawsze dużo lęku, że ma być tak, jak my chcemy, bo tylko wtedy czujemy się bezpiecznie. Tam jest taki przekaz, nie? Że czujemy się bezpiecznie. A to jest tak, że możemy się czuć bezpiecznie, z zaufaniem, że wszystko, co się dzieje, um, dzieje się z korzyścią dla nas.
Dobrze? I słuchajcie, aha, jeszcze jedną rzecz chciałam powiedzieć. O tym się często nie mówi, ponieważ ym, o osoby z zaburzeniami psychicz- psychicznymi jest taka, ym, takie podejście, okej, że trzeba im pomóc, że przecież chorują. Natomiast bardzo często osoby z zaburzeniami psychicznymi, możecie sprawdzić sobie, czy to jest wątek u Was, są w mentalności ofiary. Mentalność ofiary mówi o tym, że odczuwamy bardzo dużo lęku, ale przy bardzo dużym lęku i bezradności, bezsilności, bo to jest trochę mental ofiary, czujemy też to, że to ktoś musi nas uratować lub powinien nas uratować. I to jest bardzo niebezpieczne podejście, bo jeżeli my idziemy do psychologa, terapeuty, czy korzystamy z różnych metod z nastawieniem, że ktoś musi mnie uratować, dzieją się dwie niefajne rzeczy. Po pierwsze, odbieramy sobie sprawczość, a po drugie, odbieramy odpowiedzialność za nasze zdrowie i dajemy to, okej, ja jestem cierpiący, ja jestem zaburzony, ja choruję, to ty mnie teraz uzdrów, to ty mi teraz, teraz pomóż, to ty mnie wyciągnij z tego dołka. I słuchajcie, jest to jedna z trudniejszych postaw i ona nie, nie wspiera wychodzenie ku zdrowiu, ponieważ nie, oddając jakby to po naszej stronie leży kwestia zdrowia. To, to nam najbardziej powinno zależeć na sobie i na swoim zdrowiu. I jasne, my korzystamy z pomocy psychologa, terapeuty, psychiatry, szukamy odpowiednich osób dla nas, chodzimy na warsztaty, uczęszczamy na warsztaty, korzystamy z różnych metod, ale te osoby mają tylko dać nam pewien kierunek, pewną wiedzę, pewne umiejętności, ale to my decydujemy o swoim życiu i to my możemy wypracować pewne kwestie, które są nam potrzebne. Jeżeli jesteśmy w mentalności ofiary, w takim zasadzie proszę mi pomóc, jest mi bardzo źle, proszę mnie uratować, ja, ja nic nie mogę, nic nie potrafię, jestem taka biedna, biedny, to słuchajcie, jest to jedna z najgorszych postaw, ponieważ nie da się uratować osoby bez jej woli i pracy. Można to trochę porównać, wiecie, do, do takiego dołu, no nie, w którym siedzi osoba z zaburzeniem psychicznym i e, psycholog, terapeuta, wiecie, rozkłada drabinę i pokazuje na przykład po kolei jakieś, jakieś kroki czy możliwości, ale to nie jest tak, że my, nie wiem, patrzymy na drabinę i czekamy, aż ta do nas zejdzie, wiecie, wciągnie nas na tą drabinę, postawi i jeszcze te, za nas, wiecie, będzie ręką i nogą nas stawiał. Nie o to chodzi. To my wkładamy wysiłek po to, żeby po tej drabinie się wspiąć. Czasem możemy spadać i znowu to od nas zależy, czy my wychodzimy. Jeżeli siedzimy w dole, mimo że mamy drabinę i mówimy weź nas uratuj, to jest bardzo nieprawidłowe, ale też niebezpieczne dla obu stron, bo to po prostu nie działa. Więc warto sobie zobaczyć, czy u nas nie ma właśnie mentalności ofiary, czyli bardzo dużo lęku na zasadzie ja nie potrafię, ja nie umiem, nie dam rady, nie poradzę sobie. To są takie lękowe rzeczy. A drugie, czy nie ma wątku właśnie lęku i bezsilności, bezradności. Nie da się, nie umiem, nie potrafię. Mm, mi to się nigdy nie uda, biednemu to wiatr w oczy. Zawsze mam pod górkę. Tutaj trzeba zobaczyć w mentalu, czyli w naszych myślach, czy tam nie ma przekonań właśnie, takich, takich właśnie przekonań myślowych, które generują bardzo dużo bezsilności i lęku, które nam tak naprawdę odcinają drogę do zdrowienia. Więc nigdy się nie poddawaj i jest o wierze, czyli o tym, co ty wierzy, w co ty wierzysz i w co ty, do czego ty chcesz, inaczej, do czego ty chcesz dojść, do jakiego stanu, to jest ważne pytanie, żeby odpowiedzieć sobie, okej, jest teraz tak i tak, co ja bym chciał, chciała, czyli które objawy miałyby zniknąć, jak miałoby wyglądać moje życie, czy to kwestia jest, że mają być te objawy, czy w ogóle ma ich nie być, czy na razie wystarczyłoby mi, żeby były, ale żebym mogła wstać z łóżka bez całej gonitwy myśli rano, no nie? Więc jakby co ja bym chciał, czyli mój cel, czy wierzę, że to się da osiągnąć? Drugie pytanie. I trzecie, czy konsekwentnie stawiam kroki, odpowiednie kroki. Nie? Czy, czy jakby, i czy właśnie nie, nie załącza się coś takiego, że tyle lat jesteś w terapii, tyle lat jesteś, um, nie wiem, właśnie w, w jakichś, jakichś programach czy w konsultacjach u psychologa, jeden, drugi, trzeci psycholog, nie wiem, na, na, albo nie wiem, nie mam pieniędzy na psychologa, bardzo często słyszę. Słuchajcie, kwestia nie mam pieniędzy na psychologa jest wyborem. Ja rozumiem, że mogą być różne sytuacje finansowe, um, natomiast znowu mamy różne formy pomocy. Ja na przykład w swojej działalności, jeżeli ktoś na przykład, no nie wiem, nie może sobie pozwolić na, na moje, nie wiem, programy czy na konsultacje, to bardzo dużo wiedzy jest właśnie, nie wiem, w newsletterze czy na YouTubie. I jakkolwiek, nie wiem, może to nie jest wiedza dopasowana indywidualnie, ale jest to wiedza, która chociaż podstawy tłumaczy do tego, żeby z tego wyjść. Więc jakby jest dużo darmowej wiedzy. Jest, jeżeli ktoś mówi, a opieka psychologiczno-psychiatryczna jest bardzo droga, Słuchajcie, to zależy tak naprawdę od punktu widzenia i zasobności portfela, bo niektórzy nie uważają, że jest droga i też mają do tego prawo. Można też zobaczyć to w formie, a że kolejki na N F Z je, są strasznie długie. Tak, kolejki na N F Z są strasznie długie, ale pytanie, możesz się zapisać do kolejki i co w trakcie czekania na tą kolejkę jesteś w stanie sam wypracować. Więc tu zobaczcie, ile tak naprawdę się odpala różnych, różnych przekonań. E, odnośnie, czekajcie, bo ja mówiłam, że cel, do jakiego chcemy, aha, czy wiara jest i czy, czy tym jest konsekwencja, tak, czyli właśnie jakie działania podejmujesz. I znowu, czy jest ko- korekta tych działań, bo jeżeli podejmujesz przez ileś lat, albo jesteś w terapii ileś lat i to nie działa, no to jest kluczowe pytanie, co ty robisz tak długo w terapii. Nie chodzi mi o to, że to psycholog czy terapeuta może być nie tak, może być, oczywiście to jest też tak, że nie zawsze mamy w zawodzie kompetentną osobę, no tak się po prostu dzieje, ale może być tak, że ty nie wkładasz odpowiedniego wysiłku albo na przykład nie decydujesz się na tym, że świadomie, że chcesz z tego wyjść lub faktycznie podporządkowujesz się, czy próbujesz się dostosować do metody terapeuty i lub psychologa, która ci zupełnie nie służy. Więc przy tej konsekwencji, czy jest tak zwana aktualizacja, wiecie, update, yy, okej, po, nie wiem, pół roku, czy to mi, czy to mi służy, czy to mi coś daje, czy, a jeżeli mi nie daje, to czy ja to, nie wiem, rozmawiam o tym, dlaczego mi nie daje, czy to, czego to może być kwestia, że efektów, efektów nie ma, bo <clears throat> to są jakby kluczo-, kluczowe rzeczy, nie? Wiem, gdzie chcę iść, wiara, konsekwencja i po kolei, czy ja się do mojego celu wyznaczonego zbliżam i czy mam odpowiednie ku temu narzędzia. Więc e, tu chciałam powiedzieć o, e, o tym, żeby nigdy się nie poddawać, w takim znaczeniu, że naprawdę w to, co wierzysz i to, jak chcesz, to się da osiągnąć. No ale jak się poddasz, to mamy stuprocentową gwarancję, że tam nie dojdziesz. Więc punkt nigdy się nie poddawaj nie jest takim punktem, że wiecie, ja motywuję tutaj i mówię, dobra, do dzieła, uda ci się, na pewno ci się uda. Tylko raczej chodzi o to, że ja wierzę, że się da, że da się na tyle, ile ty wierzysz i gorąco ci kibicuję, że to, że nawet jak się potkniesz, czy będzie ci w jakimś momencie trudno, że jest naprawdę nadzieja na polepszenie jakości twojego życia, ale to ty o tym decydujesz. To ty o tym decydujesz, czy ta jakość będzie w twoim życiu. Wszystkiego dobrego. Jeszcze raz chciałabym Wam bardzo gorąco podziękować za wszystkie wpłaty dla Maćka i danie mu nadziei na zdrowie fizyczne. A Wam życzę wszystkiego dobrego i dużo nadziei na zdrowie psychiczne.